Siemanko, siemanko. Słuchajcie, przepraszam Was za pierwszy odcinek, bo dźwięk był fatalny. Postaram się to troszeczkę poprawić. Spróbujemy ze słuchawkami. Na kolejny ogień idzie przygotowanie do sesji. Tu chciałbym wrzucić w ten temat kilka aspektów, takich jak, pomijając już samo umówienie się na tą sesję, to wybór tematyki, którą będziemy robić, czyli powiedzmy inspiracje jakieś do zdjęć, makijaż, stylizację, jak się do tego podejść, co fajnie wygląda, co nie fajnie wygląda. Znaczy bardziej skupmy się na tym, co po prostu fajnie wygląda na tych zdjęciach, tak żeby wszystko poszło zgodnie z naszym planem i z jakimś tam scenariuszem, który chcemy zrealizować i żeby te zdjęcia były po prostu niepowtarzalne. Więc no to co, zaczynamy, nie? To tak, na samym początku, jeśli umówimy się już na sesję, czyli powiedzmy dojdzie do tego takiego potwierdzenia, że tak, spotykamy się, umawiamy się na jakiś konkretny termin, na konkretną godzinę, które przeważnie są wieczorne, bo ja uwielbiam fotografować wieczorami, nocami, to przeważnie ja tak robię, że zawsze zadaję to takie pytanie, czy na przykład masz jakieś fajne inspiracje, które chciałabyś wykorzystać do tego, aby stworzyć swoje własne zdjęcia. Czy na przykład podobają Ci się któreś z zdjęć, które ja stworzyłem do tej pory, które mogą nam do tego posłużyć. Ja mam swój pakiet pewnie z 200 inspiracji, może i nawet więcej, na różnego typu stylizacje, różnego typu pozy, różnego typu klimat zdjęć, które po prostu przesyłam Wam, modelkom. I na bazie tych inspiracji określamy sobie mniej więcej, w jakim zakresie zdjęć będziemy się poruszać, jaki klimat chcemy uzyskać. No i to też pomaga w określeniu, jakie stylizacje będą najlepiej wyglądać do tych zdjęć. Zawsze wygląda to tak, że nawet jeśli mamy wszystko obrane, to to jest tylko taki drogowskaz, ta inspiracja. Ja i tak, moja głowa zaczyna pracować, więc jak zaczynamy robić zdjęcia, to ja po prostu widzę momentalnie 1000 obrazów w głowie i robimy po prostu swoje zdjęcia, nie? I zawsze wychodzi to na pewno lepiej niż na tych inspiracjach. Tak więc jeśli już mamy wybrane te inspiracje, czyli wiemy mniej więcej, jaki mamy kierunek i jakiego typu zdjęć będziemy oczekiwać, No to teraz kwestia makijażu. Ja wiem, mam nadzieję, że się żaden z Was nie obrazi, ale ja zawsze preferuję, żeby makijaż zrobiła makijażystka. Ja Wam mogę polecić kilka takich osób, które się do tego świetnie nadają, z którymi bardzo często współpracuję i mam do nich pełne zaufanie, bo ten makijaż, który jest zrobiony na potrzeby sesji, <clears throat> troszeczkę różni się od takiego typowego codziennego, zwłaszcza że ja fotografuję w czerni i bieli. I no tutaj dobrze jest wiedzieć, jak niektóre barwy wyglądają w odcieniach szarości, żeby na przykład oczy nie były zbyt ciemne, albo na przykład usta nie wyszły czarne. Bo czasami się zdarza tak, że modelka przychodzi z czerwonymi, mocno czerwonymi ustami, które w kolorach szarości po prostu wychodzą całkowicie czarne. I to wygląda trochę słabo, ja to później muszę poprawiać. Co nie znaczy, że nie potraficie się pomalować. To też nie chciałbym, żeby mnie ktoś źle zrozumiał, bo są dziewczyny, które przychodzą na zdjęcia we własnym makijażu, jest zrobiony po prostu świetnie, ale jeśli czujesz, że po prostu to nie jest Twoja mocna strona, to naprawdę polecam wybrać się do makijażystki, bo to nie jest bardzo duży koszt, a bardzo mocno wpływa na jakość zdjęć, które będziemy mieć, bo to też obniża, że tak powiem, zakres późniejszego retuszu. Przepraszam Was za zadyszkę, drepczę sobie tutaj, robiąc jakieś kroczki z samego rana i postanowiłem Wam to nagrać. Tak więc makijaż jest bardzo, bardzo, bardzo ważną kwestią i naprawdę polecam to zrobić u jednej z profesjonalnych makijażystek, co naprawdę nie generuje dużych kosztów i zawsze można się tutaj w tej kwestii dogadać. Tym bardziej, że jeśli napiszecie do którejś, że jesteście z polecenia ode mnie, no to one na pewno potraktują Was w odpowiedni sposób. Oczywiście profesjonalnie, chodzi mi o finansowy. Jeśli chodzi o same stylizacje, to dobór ciuchów, <laughs> no to tutaj ja mam pewne rzeczy w studiu i nawet było to kilkukrotnie sugerowane przez pewne modelki, żeby tą garderobę rozbudować troszkę, co zresztą na pewno uczynię. Ale uwierzcie mi, że ciężko jest zebrać jakąś dużą ilość ciuchów dla Was, żeby ogarnąć, że tak powiem, no wszystkie rozmiary, nie? W większości pewnie by się to i udało, ale Nie do wszystkiego to pasuje, więc to, co ja staram się ogarnąć w studiu, to są jakieś tam powiedzmy luźne swetry, jakieś za duże spodnie podarte, jakaś koszula męska w różnych kolorach, mam szelki, jakiś tam krawat powiedzmy do jakiegoś fajnego sensualu. Ale generalnie rzecz biorąc, bazuję na tym, abyście to wy miały swoje rzeczy ze sobą, chociażby też z tego powodu, żeby te zdjęcia nie wyglądały tak samo, nie? Bo jeśli byśmy bazowali tylko i wyłącznie na produktach, które ja mam w studiu, to w zasadzie te zdjęcia by były bardzo do siebie zbliżone, co też by nie byłoby takie fajne. Tak więc jeśli umawiamy się na sesję, mamy wymienione te inspiracje, to możemy się też tymi inspiracjami sugerować w kwestii doboru konkretnych ciuchów, które będziemy używać na sesji, nie? I teraz tak, po kolei. To dziurawe spodnie wyglądają fajnie, rajstopy z jakimiś ozdobnikami też wyglądają fajnie, pończochy wyglądają fajnie, shorty, kombinezony są po prostu petarda. Takie spodenki, które wyglądają jak spódnica, nie? Topy na ramionczkach, jakieś topy bez ramionczek, swetry to jest w ogóle, to jest mistrzostwo świata. Swetry to jest w coś, co można zawsze zainwestować, bo one świetnie wyglądają na wszystkich zdjęciach, zwłaszcza jeśli mają duże dekolty i są takie po prostu luźne, mega luźne. Bluzy luźne tak samo. Ja zawsze powtarzam, że w fotografii ja uwielbiam kontrasty, powiedzmy, nie? Czyli jeśli jest modelka bardzo szczupła, jakiś taki luźny sweter, czy luźna bluza taka flejowa trochę, nie? Wygląda super. Wszystko, z czego może wyskoczyć ramię na przykład do zdjęcia, że tam się gdzieś będziecie mogły nim zasłonić, czy stworzyć trochę klimat takiej zmysłowości, też wygląda świetnie. I co do tego, rzeczy w klimacie takim oversize'owym, czyli powiedzmy jakaś za duża kurtka skórzana, czy jakaś marynarka męska nawet, ściągnięta tutaj tak mocno paskiem, wygląda też bardzo fajnie, bo tworzy klimat zdjęć taki bardziej z mocnym światłem w stylu fashion, co też bardzo często lubię robić.
No i wszelkiego rodzaju body już tutaj do zdjęć takich bardziej wyeksponowanych, w których chcemy uzyskać klimat taki bardziej zmysłowy, sensualny, to ich połączenie, też tak jak mówię, na zasadzie na przykład kontrastu, czyli luźne spodnie i na górze powiedzmy ubrane body, czy coś w tym stylu, to wygląda bardzo fajnie. Ale to też jest kwestia bardzo, bardzo indywidualna. Tak jak mówię, staram się zawsze poprosić, żebyś spakowała na zdjęcia po prostu maks, ile jesteś w stanie udźwignąć. Ewentualnie czasami robimy tak, że dziewczyny mi po prostu wysyłają stylizację, gdzieś powiedzmy, nie wiem, na jakimś wieszaku, ciach, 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 co mają dostępnego w szafie, co mogłyby wziąć ze sobą. No i wtedy typujemy, że na przykład to, to, tutaj to, a tamto na przykład możemy zostawić. Z racji, że fotografuję w czerni i w bieli, zbyt duża ilość czarnych rzeczy, to może nie, że przeszkadza, ale fajnie, jak jest to troszeczkę też urozmaicone. Czarne są jak najbardziej w porządku, bo fotografujemy na białym tle, ale trochę odrobina przełamania koloru, żeby tych szarości było troszeczkę więcej, w sensie odcieni szarości, na pewno tutaj nie zaszkodzi, więc na to też można zwrócić uwagę. Jeśli chodzi o włosy, no to teraz pewnie tu się uśmiechną wszystkie modelki, które już u mnie były. Tak jak wspominałem, ja ich niestety nie mam, żeby Wam na bieżąco na sesji pokazywać. Ja chciałbym nimi powywracać, ale uwielbiam przewracać włosami. Uwielbiam, jak włosy są rozburzone, jak są nastroszone, podtapirowane, pokręcone. Wszystko, co jest w nieładzie, z mojego punktu widzenia jest super, z tego względu, że dodaje takiej dynamiki do zdjęcia. To zdjęcie nie jest takie statyczne, jeśli jest bałagan we włosach, to sprawia wrażenie jakiegoś ruchu, że coś tam się dzieje. Dlatego <clears throat> stylizowanie włosów jest zbędne, takie dopieszczanie, jakieś powiedzmy układanie, chyba że robimy jakiś konkretny projekt, przepraszam, konkretny projekt w stylu fashion czy jakimś tam beauty, gdzie te włosy muszą być ogarnięte, bo sama koncepcja zdjęcia tego wymaga. Ale ogólnie rzecz biorąc, to włosy muszą być rozburzone i na bazie tego będziemy tworzyć nasze wspaniałe portreciki. Poza tym, cóż, do samego przygotowania jeszcze, no to ogrom humoru, nie? No, na sesjach jest zawsze wesoło. Ja staram się, to co mówiłem w tym wstępie o pozowaniu nawet, ja staram się przez całą sesję prowadzić Cię, jak to ma wyglądać i staram się to robić w możliwie najbardziej przyjazny i wesoły sposób.
Więc myślę, że z samego przygotowania to w zasadzie jest chyba tyle, więc nie ma co tutaj się jakoś bardzo nad tym rozwodzić. To nie jest wyjazd na wczasy na 3 tygodnie, że trzeba po prostu ogarnąć milion tematów. To ma być fajna przygoda, po której będziesz mieć wspaniałe pamiątki w postaci zdjęć, które jak na razie wszystkim daję w wydrukach również. I tyle, nie? I ma być fun. Także jeśli tylko się wahasz, dalej będę powtarzał, nie ma się czego bać, nie ma się czego stresować. Zapraszam Cię serdecznie do kontaktu. Omówimy wszystkie aspekty naszej sesji i stworzymy coś wspaniałego. Jeśli się okazałoby, że jakiejś kwestii ważnej nie poruszyłem w tym nagraniu, a stanowi dla Ciebie coś istotnego, o czym chciałabyś podyskutować albo pytanie jakieś mi zadać, żebym ja to rozwinął, to zapraszam Cię serdecznie tu w komentarzu gdzieś na dole. Zostaw po sobie ślad lub napisz mi w prywatnej wiadomości, jeśli miałoby to być anonimowe. Ja się postaram jak najszybciej na to odpowiedzieć i nagrać, może dograć nawet kawałek do tego odcinka, żeby całość była bardzo spójna, jeśli chodzi o przygotowanie się do sesji. Także życzę Wam miłego dnia. Ja Was pozdrawiam w dalszym ciągu z Jastrzębiej Góry, z nadmorza. I myślę, że już wkrótce nagram Wam kolejny odcinek, w którym chciałbym poruszyć taki temat, co dla mnie jest w sesjach najważniejsze. Bo myślę, że to jest też dość istotne z punktu widzenia tego, żebyście zobaczyły, kim ja jestem jako fotograf i na co kładę największy nacisk, robiąc zdjęcia, nie? Czyli takie moja wizja fotografii. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, pa, pa.